Dwa, trzy. Co chcesz z motorami? Po godzinie czasu piąta czterdzieści jedziemy z powrotem autobusem, ale śmierdzi w środku niesamowicie. Mogliby pootwierać chociaż jakieś okna. Więc do zobaczenia na miejscu. Właśnie nas wypieprzyli z autobusu. Okazało się, że autobus ten nie jedzie do Don Det, tak jak miał jechać, a nasi znajomi jechali tym autobusem i dojechali do samego portu, skąd płynęli łódką za darmo w cenie biletu. Wysadzili nas w ogóle w, w całkiem innym miejscu. Myśleliśmy, że ten autobus będzie zawracał, że wywozi lokalców albo znowu dowozi jakąś paczkę. Powiedzieli, że mamy wysiąść e, i przyszedł jakiś gościu, który gadał dobrze po angielsku i mówi, no kierowca nie gada po angielsku i zadzwonił do mnie, żebym po was przyjechał. E, łódką do Don Det możecie popłynąć ze mną za pół miliona, albo mogę was zabrać samochodem za dwieście tysięcy e, i tam musicie sobie kupić jeszcze łódkę za czterdzieści. A my mu powiedzieliśmy, że bardzo dziękujemy i w takim razie jesteśmy zmuszeni spróbować pierwszy raz stopa w Laosie. Coś tam jeździ, jest jeszcze wczesna godzina, przed ósmą. No i co możemy powiedzieć? Laos niszczy nas psychicznie od początku do końca. <laughs> O ja. A ja w ogóle tracę głos po naszej wyprawie motocyklowej. Lecimy dalej. Jakieś państwo się zatrzymali sami z siebie i zabrali nas na stopa, co prawda jadą do Pakse, a my jedziemy do Nansang, na dół, w inną stronę, ale podrzucą nas do skrzyżowania, co jest bardzo miłe, bo mamy godzinę mniej e, piechoty. Elegancko. Jak humorki? Lepszy.
Już lepsze. Nie daliśmy się zrobić busiarzom.
Mamy... No, busiarze i tuktukarze są okropni tutaj. Musicie na nich uważać. Więc jedziemy. Takie trochę safari na zewnątrz. Zostali. Jeszcze zepsuliśmy państwu drzwi na końcu, ale udało się naprawić. I dostaliśmy...
Dostaliśmy prezent.
Nigdy tego nie jadłem.
Ja też nie. Widziałam, że dzieciaki to jedzą.
Zawsze chciałem tego spróbować. Naprawdę?
Tak, a to jest ryż?
Ekstra. Super. No dobra, idziemy. Musimy się wysikać gdzieś w krzakach, że tak powiem.
To jest ryż z kokosem i orzeszkami.
I łapać dalej. Co?
Aha.
Ale pyszności.
Takie zapieczone. Pycha.
Mm. Jedziemy dalej.
Takiego stopa jeszcze nigdy nie złapaliśmy. <laughs> Jedziemy ciągnikiem.
Płyniemy łódką do Don Det, ale sytuacja była znowu nieprzyjemna, jak to w Laosie. Opowiemy wam na miejscu, bo jest bardzo głośno. Laos. Dotarliśmy do Don Det. Mamy już bungalow. Za najmniejsze pieniądze, jakie udało nam się wydać w Laosie na spanie. Jesteśmy teraz po kawie i zwiedzamy trochę miejscowość. Szukamy sobie jakiejś dogodnej knajpy, w której możemy dzisiaj zjeść obiad, a może kolację. O, patrzcie, pompy z paliwem. Benzyna czerwona, ropa zielona. <laughs> Jak oni te samochody tu przetransportowali? No tak, spotkaliśmy już dzikie świnie, krowy i żółte kokosy. Nowość w Azji. Widzieliśmy je kiedyś w Tajlandii na południu. Są typowo takie oceaniczne palmy. Ogólnie jest w miarę miło tutaj, ale trochę dymają na hajs. No siema, siema. U nas, jak widać, jest już dość późna godzina. <laughs> Poszliśmy na chwilę drzemki po obiedzie, no i niestety, ale e, zaspaliśmy. W sensie dobrze, że nie zaspaliśmy na sam mecz, e, dlatego że jest godzina dwudziesta pierwsza, a Polacy dzisiaj grają z Francuzami o dwudziestej drugiej, więc mamy jeszcze godzinę czasu na to, żeby sobie zjeść e, i idziemy na, na, na piwko do baru. Tutaj w mieście są akurat e, jakby dwa dostępne telewizory. Ale wracając do tematu dzisiejszego dnia. Jak wiecie, dotarliśmy do Don Det, czyli do czterech tysięcy wysp, four thousand Islands. E, I <laughs> no w ogóle najśmieszniejsze jest już od samego rana to, jak Laotańczycy potrafią e, kręcić biznes. Ogólnie kupiliśmy autobus za dwieście tysięcy z mm, statek do four thousand Islands, do Don Det, konkretnie do tej właśnie miejscowości tutaj. I em, poranek wyglądał w ten sposób, że już w końcu po tych e, czternastu godzinach, w zasadzie po piętnastu godzinach jazdy e, w autobusie, dotarliśmy tutaj. Mm, no i tak patrzymy na mapę, że ten autobus w ogóle jakieś ostatnie dwadzieścia kilometrów przed naszą miejscowością skręcił. No i tak się przypatrujemy, przypatrujemy. Nagle e, autobus zatrzymuje się w jakimś takim mega dziwnym miejscu, w którym w ogóle nikt nie wysiada, nie ma, nie jest to w ogóle przystanek ani stacja autobusowa końcowa. E, Mówi do nas, e, do widzenia. <laughs> Każą nam wysiąść, rozumiecie? My patrzymy na nawigację, no nie może tak być. No i ogólnie sytuacja była taka, że on zadzwonił, e, kierowca autobusu zadzwonił o dwudziestej. E, No i sytuacja wyglądała w ten sposób, że otwórz mi te drzwi, to będzie mniej słychać tego gadania, tylko zgaś światełko, bo komary. Więc sytuacja zrobiła się trochę taka, no, bardzo negatywna. Się okazało, że kierowca autobusu zadzwonił po swojego ziomka taksówkarza i on powiedział, że może nas zawieźć tutaj na to miejsce za pół miliona kipów łódką albo za dwieście tysięcy samochodem. No i my powiedzieliśmy, że w ogóle nie ma takiej opcji i patrzymy na nawigację, dwadzieścia kilometrów. Idziemy. No i po może jakichś dwudziestu sekundach spaceru zatrzymał się pierwszy samochód sam. Zabrał nas pierwszą, jakby jedną trzecią trasy na stopa, no ale nie mogliśmy jechać dalej, dlatego że skręcał na Paksę, my jechaliśmy na południe. Następnie złapaliśmy ciągnik, który też już na pewno widzieliście, że jedziemy ciągnikiem z jakąś rodzinką. Wysadzili nas. Już mieliśmy dość niedaleko. I trzeci nasz stop to był dosłownie taki wysko- wyskoczony, czyli wyszliśmy z jednego pojazdu i podjechał następny. Okazało się, że pan ma tutaj guest house i nas zabrał, ale miał bardzo wysokie ceny. W ogóle my płacimy tutaj pięćdziesiąt tysięcy za spanie w bungalowie z prywatną łazienką, co prawda z zimną wodą, a on miał u siebie z klimatyzacją za sto siedemdziesiąt, bez klimatyzacji za sto trzydzieści tysięcy. Oczywiście wiadomo, jakościowo na pewno lepiej, ale dużo drożej. No i co jeszcze dzisiaj w ciągu tego dnia? W zasadzie ceny są tutaj dużo wyższe jak wszędzie indziej, jeżeli chodzi o sklepy. No ale w knajpach nie ma jakiejś tragedii. Ceny są nawet bardzo porównywalne do Lok, do Lok Soi, czy do, do, nawet są niższe od Kongur Cave. Minimalnie, ale są niższe. No i jutro mamy w planie wypożyczyć rower, przejechać się po jednej, po drugiej wyspie, zobaczyć sobie też, czy jest jakiś inny może bungalow, do którego moglibyśmy się przenieść z jakimiś lepsza, lepszymi warunkami albo lepszym widokiem. No w sumie to już niczego nie zobaczycie, ale za nami jest rzeka i jakaś mała wysepka.
Nic więcej. Zerwał nam się dzisiaj hamak. <laughs> Więc mają takie w ogóle tutaj e, swoje, e, swoje samoróbki. Lecimy na mecz. Pokażemy wam jeszcze, co będziemy jedli. I pewnie jakaś krótka pogadanka w drodze powrotnej na bungalow. Koszulki przygotowane.
Tak jest.
Polska na ramieniu. No i zobaczymy, co dzisiaj pokaże Szczęsny.
Chociaż, chociaż tu na wyspie to Francuzi mają przewagę, bo jest ich tutaj około siedemdziesiąt procent.
Niestety, może być jakaś bójka. Nie, pewnie będą biegać w białych koszulkach, bo będą, wiecie, mieć białe flagi. Dobra, to na razie, do później.
Jo.
Jak tam w Laosie? Zima?
No bardzo fajnie.
Meczyk wjeżdża dzisiaj.
Tak, ale to będzie ciężki mecz.
To za Polskę. No niestety, mordeczki, przegraliśmy trzy jeden. Ogólnie karnego to chyba powinien strzelać Szczęsny, a nie Lewandowski. No i z tych całych emocji zapomnieliśmy wam pokazać, co jedliśmy, ale no standard, słodko-kwaśny kurczak i kurczak w tajskiej bazylii. Taki mamy w ogóle bungalow. Ja wiem, że nie mam zbyt szerokokątnego obiektywu, więc ciężko wam to zobrazować, ale no jest bardzo duże łóżko na szczęście. Naprawdę jest ogromne. A bungalow jest taki sobie. Także zawijamy spać. Do jutra. Dzięki, że jesteście z nami i pamiętacie o subskrypcji. Siema.